No, moi kochani, jesteśmy już na miejscu. Udało nam się znaleźć te miejsce, które żeśmy sobie tutaj zaplanowali. Dojazd jest fajny, bardzo prosty, tylko że trzeba po prostu, no niestety, znać. A to jest nasza słodka tajemnica. Więc dzisiaj jesteśmy w tym miejscu. Ładne miejsce, na co my tu się będziemy nastawić. Ja przede wszystkim jestem nastawiony na leszcza. Mam śmierdziucha. Sławek tam tradycyjnie na białoryb, nie?
Na białą rybkę, tak.
Ta, co będzie?
To już lina może.
Ładnie jest, na razie jest spokojniutka woda. Zero wiaterku, tam widzę, że w oddali tam już się powoli marszy, ale mam nadzieję, że tutaj się nie pomarszy. Dobrze, kochani, trochę straciliśmy na szukanie, więc zabieramy się za rozwijanie, ale mi się rymło. Nazywam się Tomasz Guzek i zapraszamy na weekendowe łowienie.
I Sławek Mikuła.
Hejka! No, Moi drodzy, ja już jestem tak zwany fertyś. Sławek już tam szybciej fertyś. No niestety, znowu was tutaj muszę przywitać pod parasolem. Zaczęło kropić tak trochę, nawet dosyć mocno. Więc tak, kochani, dzisiaj jesteśmy ze Sławkiem w nowym miejscu, te, które wam tam pokazywałem, że chcielibyśmy przyjechać. Piękne miejsca, nie jest tutaj dość płytko, gdzieś około do 2 metrów przy wyrzucie 20-30 metrach od brzegu. Piękna zatoczka, piękna taka na linka karpia, leszcza. Ja dzisiaj, kochani, jestem na metodę, na pelecik. Sprawdzam, muszę się pochwalić, sprawdzam nową wędkę flagmana, pikerka na haczyku. Na flagmanie mam haczyk 12, mały, ryzykuję, ryzyk fizyk. Nadziewam na to kolanko makaronu, moczone 2 dni w czosnku. Pelecik mam halibuta, także dzisiaj na śmierdząco. Nie wiem, czy nie, czasami z tym czosnkiem nie przesadziłem, ale no zobaczymy, zobaczymy, co to dzisiaj da. Później, kochani, podejdziemy do Sławuszka, zobaczymy, co tam u niego. A do karpiówki wracając jeszcze to samo, tylko że haczyk jest szósteczka. No i zobaczymy, kochani, trzymajcie kciuki, żeby tutaj piękne rybki wam pokazać. A tak z ciekawości, tutaj właśnie jest jeziorko, żeśmy mijali prywatne łowisko. Ludzi od groma. Tutaj jest cichutko, my jesteśmy no dwóch i jeszcze dwóch widzę, że na łódce, a reszta wszystko jest na tym prywatnym. Z jednej strony fajno, a z drugiej strony można domniemać, czy tu są w ogóle ryby. No są, bo łapałem, pokazywałem. Dobrze, kochani, no to teraz tradycja kawka i jak trochę przestanie padać, przejdziemy się do Sławka, zobaczymy, co tam u niego. No to hejka.
Muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że tydzień temu byliśmy tam właśnie na pomoście, co widać go, i łowiliśmy tak samo, ja i Sławek mieliśmy na grunt, tylko że nie było ani brania na grunt, także nie napawa to dzisiaj optymizmem. Przed chwilą Sławek dostał jakąś tam drobnicę, ja taka delikatnie przygięcie i na razie nic się nie dzieje.
Dlaczego dzisiaj wziąłem zanętę na haczyk makaron? Ponieważ na ten makaron tutaj miałem jakieś tam sukcesy. I postanowiłem łowić na makaron. Tylko że na tym łowisku łowię pierwszy raz na pelecik. I mam nadzieję, że coś złowimy, bo jeszcze jak tutaj byłem, a jestem trzeci raz na tym łowisku, dwa razy to jeszcze bez ryby nie zeszłem. Także mam nadzieję, że podtrzymam tą pasję. Tą passę. Tą pasję też zresztą. Ja mam taką propozycję, dopóki jeszcze tak mocno nie pada i jest sprzęt możliwe mogę wystawić, to przejdziemy się teraz do Sławka, ponieważ u niego <laughs> drobnica zaczęła brać.
Tutaj trochę żywczyków sobie może później rzucę na żywca zobaczę.
Aha. O. Sławek kombinuje. Co ty, Sławku, chcesz, że co? Nałapać żywczyków, tak? I na żywca rzucić.
Zobaczymy, spróbujemy.
Zobaczymy, jak Sławek ciągnie okazy. No dalej, Sławku, przyszedłem cię kamerować tutaj. No wyciągaj, wyciągaj.
Co? Aha, rybę.
No nie, ręce nie wyciągaj. <laughs> Rybę wyciągaj. O, o, jest, jest. Sławek pięknie jest. Tak powolutku, powolutku, żebym widział. O, płoteczka. I teraz uśmiech. <laughs> Płoteczka. No i tak się Sławek tu będzie bawił.
Ale może zobaczę, później mam, bo mam ten, nie?
No. A kalosze ci niepotrzebne są? Jeszcze nie? No dobra.
Ludzie, ludzie, i tak jak mówiłem, że tu dzisiaj może być następna padaka z gruntu nic, nic, kompletnie nic i u Sławka, i u mnie. Jedynie na spławik uklejeczki i takie poteczki, nic więcej. Tutaj doszło tam parę osób łowiących z łódki, drapieżniki i stacjonarnie. I też nic. Oj, chimeryczne jest to jeziorko, je chimeryczne. Tylko nas ze Sławkiem tutaj, dlaczego z gruntu nic? Już drugi raz nic. No przecież piękne, piękne, piękne zatoczka. Typowo linowo, leszczowa, karasiowo, karpiowa. To już z tego pomostu było lepiej. Chociaż na spławik brały jakieś rybki. A tu do peletu chyba ryba nieprzyzwyczajona. Ale też tu pływali jedni na łódce i też twierdzą, że tam takie jest jeziorko obok komercyjne. I też nic. Teraz przyszliśmy do Sławka na śniadanie.
Naprawdę.
<laughs> Na śniadanie. Dobra, opowiadaj, Sławeczku, jak tam rybki biorą?
Nie.
Jak nie biorą?
Nie biorą.
Dlaczego nie biorą? No masz, widzę, że w siatkę ma zamoczoną.
Klej.
No, szkoda gadać.
Szkoda gadać. Brak mi słów na to.
Tak to jest, Sławeczku, na tym świecie. Kto tu ma, to gniecie. Piękne miejsce, nie? Ale co z tego?
Jak nie rybne.
<laughs> Jak nie rybne, właśnie. Nie wiem, co tu kurwa jest w tym jeziorze. No ale no... Z gruntu nic, kompletnie nic.
W ogóle, jakby tam ryb nie było.
Tydzień temu nic. Dzisiaj nic. Jedynie co na spławik drobnica.
A tutaj tak się kręci dość tak.
No tam mam tak...
Tylko że te małe, no ale...
No mam tam rzucone, no ale co, nic z tego. Takie to nasze hobby. Raz się uda, raz się nie uda. Tydzień temu nałapali tych płotków. Dzisiaj kuźwa ani płotków, ani leszczów, ani linków. Ani brania. Ty to masz tu arsenał przynęt i nic. Tam jest fajna zatoka, nie? To jest, zobacz, widzę.
No tak właśnie patrzę, no.
Też taka fajna zatoczka jest.
Takie chyba miejscówka jest nawet.
Właśnie widzę, no. A tu można dojechać, bo to widzisz, droga, można dojechać chyba. Ale zobacz, patrz. Widzisz? Coś tutaj, zobacz. Widzisz te bąbelki?
Widzę.
Zobacz.
To tak.
Ja, sraczka, kurwa. Zobacz. Coś tu, kurwa, żeruje. Bo to nie jest, że w jednym miejscu było taki ciąg. A on, kurwa, tam był.
Lyn.
No, lin leszcz, kurwa. Jak wiecie, ja na haczyku dzisiaj mam makaron moczony z czosnkiem. Idę teraz do Sławka po dwa białe robaki. Zobaczymy, czy to coś da. Czy to nie jest wina, że za dużo czosnku dałem. Zobaczymy ten eksperyment. O! Jest, jest. I teraz sprawdzimy, co jest przyczyną, że nie bierze. Czy ryb nie ma, czy na pellet oni nie reagują, czy na zanętę. Zaraz się przekonamy. A makaronu nie ma.
Mam haczyk dwunastkę, więc założyłem tylko jednego białego robaka. Zaraz się przekonamy. No tak, moi kochani, eksperyment się niestety nie powiódł. Założyłem białego robaka. Zero efektu. Przypuszczam, że albo tu ryba nie jest przyzwyczajona do peletu, peleciku, albo nie lubią halibuta. Co się bardzo dziwię, bo na śmierdziucha to powinien ładnie leszczyk wejść.
Tu jak już wspomniałem, rozmawiałem, no może nie z miejscowym, ale tutaj ma, który ma działkę i też często gęsto łowi. Płocie, liny, ale to mówi, musi być ciepło. Na razie ta temperatura jeszcze widocznie nie odpowiada. Tak się ze Sławkiem zastanawiamy, jak ciepło musi być. Plus 40? No ale jak każda woda ma swoją specyfikę. Pierwotnie mieliśmy tu przyjechać na nockę, ale niestety jeszcze noce nie są tak, jakby to powiedzieć, ciepłe, żeby było można wysiedzieć. W sumie w gruncie rzeczy przynajmniej ja nie żałuję, że na nockę nie przyjechałem, bo nie no, żebyśmy zmarzli, to jeszcze byśmy nic nie złapali i się nie wyspali. Tutaj dużo jest spinningistów, widzę, że łódkami, pontonami. Nie ukrywam, żebym też sobie tutaj trochę porzucał, pogonił trochę się za tym szczupakiem, ale z tego jak widzę, że jakie mają efekty ci spinningiści, to wolę sobie posiedzieć. Ale widzę, że chyba coś w trzcinach się trze, bo non stop tam chodzi. Dobrze, moi drodzy, teraz idziemy, jakby to powiedzieć, oberkać tamte miejsca. Ale coś słyszę na karpióweczce. No dobra, nic z tego, idziemy zobaczyć tamte miejsca. Na pewno będziemy je, jak to się mówi, odwiedzać. Zerknij tam na ten, nie? Bo tam mam kamerę, tam mam wszystko. Sławek będzie tutaj się wsłuże. O, Sławku, pokaż, jakie te teraz ładne płotki łapiesz. Przy okazji. Pokaż, pokaż tutaj. Chodź tu do mnie, bo akurat mam zrobione na mnie. O, proszę. Widzicie? O, Sławek piękne płotki łapie.
Płeć.
Płeć. Dobra, zerknij tam na ten. A my idziemy, kochani, dalej zobaczyć.
Piękne są tu miejsca. No niestety nie uda nam się. Nie uda nam się dlatego względu, że jeszcze są. I tak jak na początku, już się mieliśmy łaźnie wszystko elegancko zwijać, już chciałem tutaj powoli składać, a tu zaczęło padać. Przyjechaliśmy, padało, odjeżdżamy, padało. Tradycji się musi stać zadość, a niestety ja niestety nic, powtórka z drążna, ani brania. Także jest zajebiście. Ale ja się nie zrażam. Piszcie w komentarzach, że łowić nie umie. Spoko oko, jeszcze przyjdzie nam mój czas. Poczekam trochę, aż przestanie i będziemy się potem zwijać. Dobra, moi kochani, no dzisiaj się będziemy powoli zwijać i to bardzo szybko się będziemy zwijać, ponieważ pada, nie pada, pada, nie pada. Tak jak zacznie padać, to kurwa to pada i to fest.
To pada.
No co możemy dzisiaj powiedzieć? No totalna klapa, jakby powiedzieć Drążno 2. I ani brania, Sławek tam uklejki, płoteczki, nic więcej w nanorozmiarze i ogólnie ponownie padaka.
Nic konkretnego.
Nic konkretnego, tak. No to cóż, kochani, no to dzięki, że żeście byli, że w ogóle oglądacie. Oczywiście dawajcie ten, no, komentarze, że nie umiem łapać. <laughs> No niestety, bo tutaj nikt by nie złapał i nikt nie łapał. A za tydzień spotykamy się na naszej kochanej rzece Brdzie. Postanowiliśmy trochę odmienić i iść na bieżącą. Dobra, no to żegnamy się. Hejka, hejka, hej, hej, hej.
Hej!